Moim celem było znalezienie pracy na weekendy i ferie zimowe. Początek w Exact Systems to podpisanie umowy online. Byłem zdumiony, jak wygląda hala produkcyjna od środka. Po pierwszym dniu byłem bardzo zadowolony. Za każdym razem lubię wracać w to miejsce. Przez ponad dwa miesiące poznałem wiele osób i lubię z nimi pracować w zespole, czy spotykać się z nimi podczas przerwy śniadaniowej i obiadowej. Zawsze po udanym dniu w pracy czuję się spełniony, jak wracam do domu. Pracę w Exact Systems zacząłem po tym, jak dobry znajomy znalazł ofertę w internecie i polecił mi ją. Podczas rekrutacji czułem duży respekt i lekkie obawy względem przełożonego, ale po paru dniach poczułem się już swobodnie i przywiązałem się do tego miejsca i otoczenia. Na co dzień w Exact Systems kontroluję jakość wszelakich części samochodowych. Moja praca jest bardzo ważna. Wiem, że kontrolując części, mam wpływ na bezpieczeństwo pojazdów, którymi jeździmy. Do każdej przeprowadzonej kontroli podpisujemy się pod instrukcją, jak kontrolować daną część. Praca jest przeważnie siedząca i wymaga mocnego skupienia. Trzeba często przyjrzeć się drobnym elementom, czy nie mają wad produkcyjnych. Uważam, że w pracy najważniejsi są otaczający mnie ludzie. To dzięki nim czas w pracy mija szybko i każdą wykonywaną czynność robi się dużo przyjemniej, gdy można zamienić parę zdań z dobrym znajomym. Cenię też sobie tę firmę za dobre podejście do pracownika, któremu zawsze zapewnione jest bezpieczeństwo przy pracy oraz dogodne warunki. Poza pracą uczęszczam do szkoły średniej i poszerzam swoją wiedzę. W wolnym czasie skupiam się na moich pasjach jak informatyka, inżynieria czy automatyka. Spotykam się też często ze znajomymi w kawiarni. Po udanym dniu w pracy uwielbiam obejrzeć parę odcinków ulubionego serialu. Nazywam się Paweł Paździor, mam osiemnaście lat i pracuję w Exact Systems od dwóch miesięcy. Cieszę się z tej pracy, lubię przychodzić do tego miejsca, spotykać się z współpracownikami i wykonywać swoje obowiązki. Chciałbym, by więcej osób miało szansę poznać mój zespół z Exact Systems. Sprawdź już teraz, jakie oferty czekają na Ciebie. Być może będziemy pracować razem.